Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem zaprezentować kolejny ciągnik rolniczy. Tym razem jest to Claas Arion czterysta dziesięć. Ciągnik z dwa tysiące jedenastego roku z przebiegiem tylko pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt osiem godzin pracy. Jak wygląda i funkcjonuje, zobaczcie sami. Ciągnik naprawdę bardzo, bardzo ładny. W dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć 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 procent w oryginalnym stanie. Z odmalowanych rzeczy to chyba jedynie obciążniki na przedzie. Wyposażony w klimatyzację, oczywiście działający i wyglądający bardzo dobrze. O mocy stu paru koni mechanicznych. Opony Trelleborg, przód i tył sto procent. Żadne tutaj mosty, maski, schodki, tłumniki. Nie jest nic tu odnawiane, ani felgi. Bardzo ładnie i świetnie działający ciągnik. Naprawdę posiada komplet zaczepów transportowych. Zaczep dolny, górny, śrubę centralną, E H R. Wszystko z błotników oczywiście działa. Dupa nigdzie tutaj nie rozgrzebywana. Ładna kabinka, naprawdę świetny ciągnik w małych godzinach. Z szyberdachem. Schody też tutaj niemalowane. Podłoga ładna, czysta. Pedały niepowydzierane, niewymieniane. Oryginalny fotel pasażera. Niepodarty fotel kierowcy. Klima. Ładny, czysty w środku, schludny ciągniczek. Dwa rozdzielacze mechaniczne, cztery wyjścia, włącznik blokady napędu, wałka, E H R.
Radio, pulpit oświetlenia. Spróbujemy kawałek się przejechać. Rewersik do przodu i jedziemy. Ciągnik chodzi bardzo dobrze. Nie mogę nim wyjechać na drogę w tym momencie akurat. Pokręcimy się tutaj. A skręt przezajebisty. Ten ciągnik zakręca prawie jak ładowarka. Zmienia zakres płynnie, bez jakiegoś zatrzymywania się oczywiście. Zaraz tutaj nim zakręcę kółko, to zobaczycie. Zobaczcie, jak tu wygląda promień skrętu tego ciągnika. Jak w ładowarce. Biegi chodzą płynnie, dobrze. Nie wiem, co tu więcej o tym ciągniku mogę powiedzieć. Trzeba przyjechać, zobaczyć, rzucić okiem, ocenić samemu. Ciągnik jest młody, niezniszczony, dobrze działający i naprawdę wart kupna. Hamuje lekko, tylko wystarczy cergnąć. Nie dymi, nie kopci, lekko parsknie dy- dymem.
Przy przegazówce i to wszystko. Tak ta maszyna wygląda, tak funkcjonuje. Zapraszam do oględzin i do zakupu. W tygodniu, w tygodniu do godziny siedemnastej, w sobotę od dziesiątej do czternastej. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.